10% przewagi i druga tura to chyba nie jest wynik, który był planowany.
11%, przecinek 4 dokładnie, czyli prawie 11,5. I myślę, że będzie wyżej, bo te wyniki exit pola no często troszkę się różnią. Myślę, że będzie na korzyść Andrzeja Dudy. Jak najbardziej jesteśmy, ja przynajmniej jestem usatysfakcjonowany, no bo to jest ponad 11% różnicy, jeśli chodzi o następnego kandydata Rafała Trzaskowskiego. No teraz mamy 2 tygodnie ciężkiej pracy i będziemy starać się jeszcze przekonywać tych, którzy będą chcieli oddać na któregoś z dwóch kandydatów, którzy przeszli do drugiej tury.
W jaki elektorat będziecie celować?
Elektorat, dla mnie nie ma elektoratu, albo są po prostu dla mnie obywatele Polacy. To będzie starcie dwóch wizji. Jedna wizja silnej Polski, która w tej chwili bardzo potrzebuje organu, jakim jest prezydent, który będzie współpracował z rządem, lub wizji drugiej, gdzie będzie nieustanna kłótnia i nieustanne problemy i kompetencyjne, i problemy z wprowadzaniem ustaw, które uważam, że będą bardzo ważne, wręcz niezbędne, jeśli chodzi o postepidemiczny czas, gdzie gospodarka będzie potrzebowała bodźców do tego, żeby wróciła na tory, na których znajdowała się przed epidemią.
Czy coś jeszcze chciałby pan dodać już od siebie, jako rozumiem też wyborca Andrzeja Dudy?
Tak, chciałbym podziękować przede wszystkim za to, że tak wysoka frekwencja dzisiaj dopisała, bo jeżeli pokryje się to wszystko z tym exit polem, no to już będzie prawie 62% frekwencji. To bardzo dużo. Przypomnijmy, że w zeszłych wyborach było to bodajże 10% czy 11% mniej. Także mam nadzieję, że w drugiej turze będzie jeszcze, jeszcze wyższa frekwencja, no i wygra Andrzej Duda, który był świetnym prezydentem i jego druga kadencja będzie jeszcze lepsza.
No pięknie, przede wszystkim gdzieś zakładaliśmy, że ten wynik powinien, ta różnica powinna oscylować gdzieś około 10% i rzeczywiście tak jest. Optymistyczny jest także wynik Szymona Hołowni, który myślę, że mentalnością, programem jest zbliżony do Rafała Trzaskowskiego. Nie wiemy jeszcze oczywiście, jakie będą dokładne wyniki, bo to pewnie gdzieś tam nad ranem. Natomiast z całą pewnością jedno, co wiemy już dzisiaj, od jutra ostro do roboty. Przede wszystkim będziemy analizować te wyniki w naszym okręgu wyborczym, tam gdzie jest szansa, żeby troszeczkę jeszcze wyrwać to wszystkie ręce na pokład.
To jest 13% różnicy, jednak sporo.
Niecałe 13%, natomiast tak jak mówię, no sam Szymon Hołownia to już jest 13%. Dalej mamy Roberta Biedronia, mamy również Władysława Kosiniaka-Kamysza. Jestem przekonany, że przy dużej jakby mobilizacji jesteśmy w stanie to zrobić, aczkolwiek mam świadomość, że zadanie jest trudne.
Przez stare sentymenty wynik Biedronia?
No myślę, że to jest wynik niedoszacowany, jeżeli chodzi o wynik Lewicy, ale to już myślę będzie musiała sobie Lewica przeanalizować, gdzie popełniono błędy.
A liczyliście na wygraną w pierwszej turze, tak realnie?
Nie, no tak realnie oczywiście nie liczyliśmy, natomiast biorąc pod uwagę te sondaże, które jeszcze były gdzieś w kwietniu czy w maju, to myślę, że to, co dzisiaj mogliśmy zaobserwować tutaj w tej transmisji, to jest ogromny sukces.
Możemy spodziewać się kandydata przed drugą turą w Lesznie?
Tak jak wspomniałem, tak jak my tutaj będziemy na naszym terenie sobie analizować te wyniki, tak podejrzewam również sztab centralny będzie je analizował i z całą pewnością Rafał Trzaskowski będzie tam, gdzie te poparcie będzie, że tak powiem, możliwe jak najwięcej do wyciągnięcia.
Przed wami zadanie przekonania do siebie wyborców innych kandydatów. Czy macie już jakiś plan, jak do nich trafić?
No tak jak powiedziałem, no przede wszystkim tym programem, no i tym, że chcemy jednak, proszę Państwa, zmieniać Polskę, tak? My chcemy naprawdę Polski, w której każdy będzie się czuł dobrze, w której nikt do nikogo nie powie, że jest gorszy, lepszy. My możemy się różnić poglądami, ale powinniśmy czuć się w tej Polsce wszyscy dobrze, niezależnie od tego, czy jesteśmy za PiS-em, za Platformą, za Lewicą, a tego przez ostatnie 5 lat ewidentnie nie mieliśmy, tak? Ewidentnie czuliśmy się, że ci, którzy są za władzą, ci, którzy popierają PiS, ci, którzy popierają prezydenta Andrzeja Dudę, to są ci z lepszego tak zwanego sortu, tak? Takiego określenia zresztą nawet PiS określał, a cała pozostała to jest ten gorszy sort. To chcemy zakończyć i jestem przekonany, że wspólnie możemy zmieniać Polskę i to będzie początek tej zmiany.
A nie boi się pan, że kampania pójdzie totalnie na ostro już teraz?
Znaczy ja spodziewam się różnych rzeczy w tych najbliższych 2 tygodniach. Polityka z roku na rok staje się coraz bardziej brutalna. Jeśli nie można czegoś znaleźć, to zawsze można coś sfabrykować. Natomiast liczę na to, że jednak zachowamy pewne standardy i w spokoju dotrwamy do drugiej tury.
Podejrzewałem, że będzie taki wynik, dlatego że dzisiaj, jak to co widzimy, to były media jednak forsowały dwa nazwiska, Trzaskowski, Duda. Oczywiście liczyłem, że wynik Roberta Biedronia będzie lepszy. No, stało się tak, jak mówiliśmy w czasie swojej kampanii, że w pierwszej części, kiedy Robert Biedroń miał możliwość spotykania się z mieszkańcami, to poparcie było na poziomie 8-10%. Potem niestety nastąpiła sytuacja, kiedy jednak koronawirus nie pozwolił prowadzić normalnej kampanii. Kampania była tylko kampanią medialną przez Skype. Ostatnie tygodnie troszeczkę to się zmieniło. Natomiast, tak jak już powiedziałem wcześniej, dzisiaj obserwowaliśmy starcie dwóch kandydatów, mówienie o tym, że głosowanie na Rafała Trzaskowskiego, jeżeli nie będzie na Rafała Trzaskowskiego, to Duda wygra w pierwszej turze. No i stało się tak, co się stało, powiedzmy, jak widzimy, mamy dwóch silnych kandydatów. No i oczywiście drugą turę, która dla mnie po prostu jest taką, która pozwoli być może odsunąć Dudę od władzy.
3% niecałe? Ile Magdalena Ogórek miała?
2,4.
No to tak szału nie ma.
Znaczy nie ma szału, na pewno, powiem krótko, być może polskie społeczeństwo nie jest jeszcze gotowe na prezydenta odmiennej orientacji seksualnej. Być może ta kampania była prowadzona nie tak, jak powinna, no ale po prostu czy żyje się dalej. Oczywiście myślę, że to nie jest jeszcze ostateczny wynik, on się może zmienić, tak? Część osób być może po prostu również, kiedy udzielała odpowiedzi, nie chciała się przyznać, na kogo zagłosowała, więc mam nadzieję, że ten wynik będzie powyżej 3%.
I nie powie pan, że to nie był może najlepszy kandydat?
Znaczy, to był najlepszy kandydat, który był możliwy, dlatego że myśmy chcieli, żeby startował, powiedzmy, Adrian Zandberg, nie chciał kandydować. Włodzimierz Czarzasty też nie chciał kandydować, w związku z tym podjęto decyzję, że jest to Robert Biedroń. No i wszystkie trzy ugrupowania polityczne składające się na Nową Lewicę i Lewicę podjęły decyzję, że akceptują tą kandydaturę, więc staliśmy za nim murem.
Okej. Dobra.
Ale Lewica ma też bardzo mocne kobiece nazwiska tak naprawdę i czy może warto postawić na nie w przyszłości, skoro okazuje się, że Robert Biedroń już nie działa tak, jak działał?
Znaczy na pewno jest Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, jest na pewno Marcelina Zawisza, tak jest bardzo wiele kobiet. No myślę, że to będzie możliwe za 5 lat, tak, za tą nową prezydenturą. Zobaczymy, co będzie się działo, dlatego że gdyby wygrał Rafał Trzaskowski, to będziemy mieli sytuację taką, że PiS nie będzie miał większość przy ustawach, bo te ustawy mogą być przez nowego prezydenta wetowane i pytanie, czy utworzy się nowa większość w Sejmie, czy też po prostu będziemy mieli administrowanie, a nie reformowanie, tak jak dalej chce PiS.
Czy były już rozmowy w sztabie Lewicy na temat poparcia dla Trzaskowskiego?
Znaczy nie były rozmowy, dlatego że nie rozmawia się o poparciu, dopóki nie skończą się wybory. Myślę, że jutro wróci się do rozmów, ale powiem w ten sposób, że najpierw to ze strony Rafała Trzaskowskiego musi być, jakby nie było, prośba o te głosy. Tak nie może być tak, że ktoś uznaje, że będąc przeciwnikiem Andrzeja Dudy, należą mu się głosy lewicy. Myślę, że warto, aby ten gest nastąpił ze strony sztabu Rafała Trzaskowskiego, jego samego, że należałoby wykonać telefon do Roberta Biedronia i powiedzieć, że prosimy bardzo o wsparcie w kolejnej turze.